Nazywam się Grzegorz Ampulski, jestem urodzony w Węgorzewie 17 lutego 1967 roku, to jest koło Suwałk, niedaleko. Porażka. Totalna porażka, o tak mogę powiedzieć. Tu byłem u jednego pana, to zarobiłem raz 5 dych, raz stówę. To na pół roku to nie jest za wiele.
A jakiej pracy pan szukał?
Jakiejkolwiek, żeby było z czego żyć. O, tak pani odpowiem. Skoro pani chce to nawet i w telewizji podać. Jakiejkolwiek, żeby było z czego żyć. To nie jest tako, że pstryki jest. Ja mogę, proszę panią, cokolwiek robić, aby mieć dochód, żeby mi kobieta nie mówiła, że jesteś nikim. Kiedyś jeszcze mój tato żył, nie? To obok była stadnina, także z końmi do czynienia miałem. Po prostu no, ja tam nigdy na przykład w siodle nie jeździłem ten, tylko na oklep, jak to się mówi, na oklep, za dzieciaka jeszcze. Było tak, że i poniósł czasami się spadło, jak to w życiu. Z początku to ja stałem, jak mi dali dwa konie, to aż mi się ręce trzęsły ze strachu. No dwa. Bo to dwa w jednej i drugiej ręce. Nie? Bo ja taki nie zwyczajnie takich rzeczy. Jak jednego dali, no tam jednego zawsze się utrzyma. Jak nie, to się drugiego pomoże. A tu ma pani tak. To stałem normalnie, jak konie poiliśmy, to aż się przy wannie trząsłem. Ze strachu. Ale szef mówi tak, od razu cię mówi, na głęboko wodę, mówi, dalej, ja mówi i ostatnio jak je wyprowadziliśmy, to mi 3 zafundował. Ty koleżanka moja, tak, tak, no. Ci psoci zawsze kurtkę mi skubie, no masz, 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 zjedz, masz, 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 zjedz mnie razem z kurtką.
W tej chwili jestem na kursie, a potem będę jako już pracownik wykwalifikowany pracował. Szansę dostałem, ja wykorzystuję. Ja od pana Ożgi oczywiście. Tutaj mówię o szczerze, od pana Ożgi dał mi tą szansę, bo jeszcze jeździł ze mną w dokumentacji, przyjeżdżał specjalnie celowo do Iławy, podpisywał dokumentację, bo to wie pani, to chodziło, żeby było na legalnie wszystko. I na przykład temu człowiekowi jestem wdzięczny, bo mi, jak to się mówi, tą pomocną dłoń podał.
Koń jest duży i wzbudza szacunek. I nagle jak ci ludzie potrafią sobie poradzić z takimi dużymi zwierzętami, to myślę, że później mówią, to sobie poradzę z mniejszym problemem, czyli z jakimś innym człowiekiem, z mniejszym wyzwaniem.
Tu chcę kończyć ten kurs, po pierwsze. Po drugie, sobie dalej pracować przy tych zwierzętach, a po trzecie to chcę sobie kupić samochód. Nawet tani. Żeby po prostu do kobiety, do swojej pani zajechać samochodem, powiedzieć, chodź kochanie, zapraszam cię na herbatę czy tam na frytki, obojętnie na co. Ale rozumie pani, o gest chodzi.